Na dwa mikrofony mnie bierzecie, tak? No to super. <laughs>
Zaczynaj.
Ja mam zaczynać? Okej.
Prowadzisz zadowolony.
Czekam na pytania. <clears throat> Okej. Po pierwsze, ambicja jest gdzie indziej, wolałbym zająć tutaj inne miejsce, ale tak naprawdę muszę patrzeć na sytuację punktową w Mistrzostwach Polski. Nie tylko moją indywidualną, ale także sponsorską. Bardzo nam na tym zależy. Natomiast ze sportowego punktu widzenia, patrząc na całokształt Mistrzostw Polski, to po prostu genialnie. Mamy piąty rajd i piątego zwycięzcę. Każdy rajd został wygrany przez inną załogę, więc no, jeszcze raz powiem, z sportowego punktu widzenia rewelacja i uważam, że jest to sezon stulecia.
Słuchaj, czy patrząc na to, co robi Bufier, chciałbyś się przesiąść do auta Super 2000?
Ja już jestem starym zawodnikiem, to już chyba bardziej z górki niż pod górkę, to już chyba bardziej powinienem na słabsze klasy zmieniać się na mocniejsze. Może niedługo historyki.
Jak auto się spisywało?
Super. Auto rewelacja, w ogóle bez problemów. Kierowca mógłby jechać szybciej, no ale trudno, no. Natomiast fajnie, no. Ja zadowolony na pewno z tego rajdu wyjadę. Jeżeli nie będzie żadnych przygód typu rajd krakowski, czy po rajdzie krakowskim. Jest fajnie. Pięciu różnych zwycięzców, wyrównana sytuacja. W każdej chwili każdy może zostać mistrzem Polski. Nawet ktoś, kto jeszcze nie zaczął zbierać punktów, bo do zebrania jest jeszcze 33, są jeszcze 33 punkty, więc my jako liderzy mamy w chwili obecnej, jeżeli dobrze policzyłem, 28, więc wszystko może się zdarzyć.
Słuchaj, jak dzisiejsze OS-y, czy też były takie problemy jak wczoraj, czy jeżeli chodzi o rozkopanie tam?
Nie, tak, no rozkopane odcinki, ale nikt nie obiecywał, że będzie łatwo. Jakbyśmy pojechali na Cypr, to by było jeszcze gorzej, więc nie ma problemu.